Moi drodzy, stała się rzecz straszna w Pet Simulator X. Zostaw lajka, subskrybuj ten kanał i nie traduj się. Na pewno nie kupuj petów, bo jest kolejna, kolejny sposób na kopiowanie petów. Te pety zostaną usunięte, ale co gorsza, one się same usuwają po jakimś czasie, więc uważaj. Tę informację przekazała S D Mittens, więc jest raczej legitne. Poza tym mam też screeny na oficjalnym Discordzie Big Games. Wiele ludzi właśnie pisało, pisze, że zostało oszukanych, że pety znikają i bardzo dużo petów jest skopiowanych. Chodzi o te festiwa, festive caty, czyli te najnowsze huge caty. Na pewno ich nie kupuj, nie wymieniaj się na inne pety i ekskluzywów też nie kupuj, ani się z nimi nie wymieniaj. Jest nowa metoda na kopiowanie, która niestety jest o tyle słaba, że e, wiecie, jak się skopiuje peta, to po jakimś czasie on znika. To jest masakra i prawdopodobnie już o, w ogóle moderatorzy, e, szefostwo Big Games się zajmuje tym tematem i prawdopodobnie będą banowane konta i usuwane te pety, jeżeli nie zostały usunięte po jakimś czasie, więc słuchajcie, masakra, ja wam pokażę screeny e, z tego, jak ktoś tutaj pisał. Po pierwsze, tu mamy jakiegoś Mercy B T W W z Big Game, a to jest chyba moderator. E, Słuchajcie, nie tradujcie, do not trade for huge, huge festival cats, czyli nie wymieniajcie się za inne huge caty, huge festival cats. Pet Simulator jest zrujnowany, people, ludzie kopiują pety, a dwadzieścia minut potem te pety wypa- znikają z e, inventory, czyli z ekwipunku. Moi drodzy, jest źle, poza tym zobaczcie sobie, jak ktoś sobie skopiował pety i ile ma tych nowych huge catów. Masakra. Jest źle, znowu jest jakaś metoda na kopiowanie, na razie nie wiadomo, co to dokładnie jest. Ja bym też w sumie nie chciał pokazać, bo wiecie, jak to jest. Mogę opowiedzieć, ale pokazywać nie będę, bo co to, nie będę wam pokazywał, jak pety kopiować, ale no kurka, no znowu jest jakieś coś, znowu powinien Preston wy wyłączyć trade'a przynajmniej na razie. Nie wiem, czy jest wyłączony, sprawdźmy. Możemy dalej, dalej tradować, więc widzicie, sytuacja nie jest opanowana. No i troszkę przykro, troszkę smuteczek, że tak się dzieje, no ale nagrałem ten film, żeby was przestrzec o, po tym, przestrzec, żeby nie tradować się. Na razie farmcie sobie, openingi róbcie, zbierajcie gemy, ale nie tradujcie się. Do zobaczenia, cześć.